No i niespodzianki pierwszy rejs dla dorosłych i dla dzieciaków. Zapraszamy Państwa, jantar godzina, drodzy Państwo, teraz pierwsza dopiero startuje jantar. Rejs taki woda, jantar to jest ale, drodzy Państwo, jeszcze wiatr się dmucha w chmury, no to kochani, może być jeszcze dochodzi port, dwa w jednym. Zapraszamy Państwa, godzina 20:40, a teraz godzina, drodzy Państwo,
Szanowni Państwo, w imieniu armatora Kołobrzeskiej Żeglugi Pasażerskiej, kapitana i załogi.
Serdecznie witam na statku pasażerskim Jantar. Ze względu na wymogi bezpieczeństwa prosimy o zapoznanie się z następującymi informacjami. Pasy ratunkowe znajdują się pod siedzeniami kanap, w pomieszczeniach restauracji, dyskotek i kawiarni. Pasy ratunkowe dla dzieci znajdują się w restauracji przy wyjściach z prawej i lewej burty. Pasy ratunkowe dla dzieci przeznaczone są dla małych dzieci. Wszystkie wyjścia, w których znajdują się pasy ratunkowe, są specjalnie oznaczone. Prosimy o zapoznanie się z miejscami składowania oraz instrukcją zakładania pasa ratunkowego. Zachęcamy do przymierzenia pasa ratunkowego. W tym celu należy zwrócić się do najbliższego członka załogi. Aby prawidłowo nałożyć pas ratunkowy, należy nałożyć pas przez głowę. Opinii alarmowych mogą być ogłaszane następujące alarmy. Alarm ogólny. 7 lub więcej krótkich dźwięków z następującym po nich jednym dźwiękiem długim, kilkakrotnie powtórzone. Alarm pożarowy. Dwa krótkie dźwięki z następującym po nich jednym dźwiękiem długim, kilkakrotnie powtórzone. Kapitan statku za pomocą rozgłośni statkowej lub innych środków łączności wewnętrznej po sygnale alarmu ogólnego informuje o rodzaju zagrożenia. Polecenie opuszczenia statku jest ostatnią fazą alarmu ogólnego i powinno być poprzedzone jednym długim sygnałem dźwiękowym. Kapitan statku za pomocą rozgłośni statkowej lub innych środków łączności wewnętrznej kilkakrotnie wydaje polecenie opuszczenia statku. W przypadku usłyszenia polecenia opuszczenia statku, jeden długi dźwięk, należy zachować ciszę i spokój, ubrać się ciepło bez względu na porę roku, włożyć pas ratunkowy i udać się do najbliższego miejsca zbiórki. Miejsce zbiórki oznaczone jest zielonym prostokątem, na którym znajduje się symbol przedstawiający grupę osób otoczoną białymi strzałkami wychodzącymi z czterech narożników oraz odpowiednią literą A, B lub C. Dalej należy oczekiwać na przydział do środków ratunkowych. Podczas akcji należy stosować się do poleceń załogi oraz słuchać komunikatów podawanych przez rozgłośnie. Nie wolno szukać innych członków swojej grupy. Miejsce zbiórki jest miejscem spotkania. Należy udzielić pomocy temu, kto jej potrzebuje. Nie wolno zabierać ze sobą bagażu na miejsce zbiórki. Nad przebiegiem ewakuacji czuwają specjalnie wyszkoleni członkowie załogi. Jeśli potrzebny jest pas ratunkowy dla dziecka, należy zwrócić się do najbliższego członka załogi.
W przypadku ogłoszenia alarmu pożarowego pasażerowie powinni zgromadzić się w pomieszczeniu kawiarni, restauracji lub dyskoteki. Proszę zachować ciszę i spokój oraz bezwzględnie wykonywać polecenia załogi. W przypadku zauważenia wypadnięcia człowieka za burtę należy rzucić mu koło ratunkowe i powiadomić najbliższego członka załogi, pokazując mu, gdzie znajduje się człowiek za burtą. W przypadku zauważenia pożaru należy natychmiast uruchomić najbliższy przycisk pożarowy i zawiadomić załogę. W przypadku zauważenia niebezpieczeństwa podejrzanego lub porzuconego bagażu należy zawiadomić załogę. Zachęcamy Państwa do zapoznania się z dostępnymi na statku instrukcjami postępowania w sytuacjach alarmowych. W razie wątpliwości prosimy zwracać się z pytaniami do najbliższego członka załogi. Prosimy o otoczenie specjalną opieką dzieci. Powinny one pozostawać pod stałym nadzorem opiekunów. Proszę zwrócić uwagę, aby nie wspinały się na barierki. Ze względów bezpieczeństwa niektóre miejsca statku są niedostępne dla pasażerów. Na statku obowiązuje zakaz palenia. Prosimy o niewyrzucanie. Każda tratwa może zabrać 102 osoby. Do wejścia do tratwy po jej uruchomieniu służą specjalne otwory wyposażone w drabinki linowe. Tratwy wyposażone są w oświetlenie i środki wzywania pomocy. Do procedury uruchomienia tratwy wyznaczeni są wyszkoleni członkowie załogi. Podczas rejsów zapraszamy Państwa do korzystania z oferty statkowej restauracji i kawiarni.
My jesteśmy piętro niżej na przodzie w końcu. No. No, jest super. To ci się lepiej podoba.
Teraz to być może się żeby podnosi, słońce się na wyjdzie. Miejmy nadzieję. Koniec, słuchajcie, lipca tutaj, Alaska prawie cały czas.
Olej się krzywi, Zosia maluje, bo jej po prostu już nie boli. Więc to wszyscy razem ruszamy, bo tańcą tańca zapraszamy. Hop, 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 ręce w bok, teraz przysiad i górę hop, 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 ręce w bok, teraz przysiad i górę hop, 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 ręce w bok, teraz przysiad i górę hop, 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 ręce w bok, teraz przysiad i górę hop.
Dobra, pamiętacie? To moi pamiętacie. Już składamy już słuchajcie, guziczki. Hotel.
No i powiem wam, ludzie chodzili do portu, przestało padać. No i mówię właśnie naprawdę nadzieję, że ten deszcz jeszcze do rana wróci i będzie jakoś tak w miarę przyjemnie, ale może jest taka muzyka do portu. I tak jest wieczorami, słuchajcie, jakieś imprezy dzieją na zachodzie słońca? Pamiętacie refren? No to jedziemy. I wszyscy razem. Cichej! Cichej! I razem. Cichej! Godzina 20, drodzy Państwo, 20:40. Zapraszam Państwa na rejs, drodzy Państwo, półtora godzinny, ale rejs taki typowo taneczny, Jantar Dance, drodzy Państwo.